Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Krystian z tej strony, witam Cię na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. Dzisiaj sobie lecimy z konkretnymi informacjami. Mamy w końcu długo wyczekiwany airdrop i listing od BOMBIE, czyli naszego telegramowego projektu, w którym no, w większości osoby, które gdzieś tam obserwują, oglądają, są już od sześciu ponad miesięcy oraz dzisiaj o kolejnym ciekawym projekcie. Także zaczynamy. Jeżeli chodzi o BOMBIE, tak, to jest pierwsza sprawa, którą poruszymy. E, krótko tak naprawdę i na temat. Nie? BOMBIE, kochani, e, mamy oczywiście zrobionego snapshota, to każdy o tym wie. Mamy kalkulację tokenów, mieliśmy wybór giełdy, co już też wspominałem na poprzednich materiałach, a także naszych grupach. E, a teraz w tym momencie już tak naprawdę czekamy na listing. Kiedy jest listing? Kiedy będzie listing? Listing mamy dokładnie <clears throat> siedemnastego, kochani, czerwca. Tak, KuCoin napisał, dziesiąta U T C to jest, przepraszam, dziesiąta U T C to jest listing, czyli to jest dwunasta czasu polskiego, ok? dwunasta czasu polskiego. I teraz tak, co generalnie mogliśmy zrobić z tymi tokenami jeszcze, nie? Bo listing mamy siedemnastego, dziesiąta U T C, jeżeli nie wybrałeś sobie giełdy, no to będziesz mógł wypłacić sobie środki on-chain, ok, żeby to było jasne, on-chain, czyli po prostu na portfel, taki typu tam Tonkeeper i tak dalej. Nie będzie sobie mógł to zrobić. I to będzie gdzieś tam dostępne przed, chyba z tego co widzę, przed listingiem. Ok. Można było też te tokeny, które masz z airdropa, mamy tutaj zakładkę airdrop, generalnie rzecz biorąc właśnie na, na naszym, yy, na naszym panelu BOMBIE, mamy taką zakładkę airdrop. U mnie jak to wyglądało, nie? Ja miałem generalnie sto osiemdziesiąt, ponad sto osiemdziesiąt milionów tutaj tych tokenów BOMBIE w grze, ok. Włożone środki to było około trzysta, trzysta pięćdziesiąt dolarów, plus minus, nie jestem w stanie dokładnie oszacować z tego względu, że mam te zapiski, ale yy, musiałbym to dokładnie przeliczyć, nie lubiłem tego jeszcze, ale tam z tego co pamiętam to było trzysta, trzysta pięćdziesiąt dolarów, coś takiego. Moja jakby finalna nagroda, czyli tokeny, które dostanę po prostu na giełdę, jest to trzydzieści osiem tysięcy siedemset osiemnaście sztuk. Ok? Możecie dać swoje przykłady, ile Wy zainwestowaliście, ile Wy włożyliście, jaką macie tutaj finalną nagrodę. Ja mam trzydzieści osiem tysięcy sztuk ponad. I ja, kochani, no tak, za jeden dzień czternaście godzin możemy sobie odebrać on-chain, czyli właśnie nasz portfel, bo transfer do, na giełdę już jest niedostępny, już się skończył, był, jest, listing będzie na Bybicie, na KuCoinie, na Mexie, na BitGecie i tam kilku innych, ok. Ja sobie osobiście wybrałem tą opcję Stake Bomb, nie? Czyli ja sobie po prostu poszedłem w ten Stake Bomb. I ja sobie te wszystkie trzydzieści osiem tysięcy sztuk właśnie zastakowałem. I to mi daje nagrodę w tej drugiej gierce od BOMBIE, jakby w tej rozszerzonej wersji, czyli tej Capy Bomb, ok.
Um, daje nam możliwość zdobycia tych tokenów Capi, ok, um, które tam zdobywamy w tej właśnie drugiej telegramowej rozgrywce od nich, oraz tamtejszego golda, czyli że tam możemy sobie coś kupować. Jeżeli nie ma Was jeszcze w Capy Bomb, chcecie sobie coś tam podziałać, no to śmiało, ja link zostawię w opisie. Ok? Oczywiście, jeżeli ktoś totalnie ma wywalone w tego typu tematy, no to w tym momencie już no to może sobie to ominąć jak najbardziej. Ale generalnie ja tam zacząłem sobie coś robić, więc po prostu sobie to dałem do stakingu. Dodatkowo otrzymam po prostu dodatkowe tokeny i golda tutaj właśnie w tym Capy Bomb. A nie wkładałem tu dużych środków, bo stwierdziłem, że najpierw poczekam sobie na listing, na airdrop właśnie od Bombie. A jeżeli chodzi o Capy Bomb, tutaj listing ma być, moi drodzy, airdrop listing ma być w kwartale trzecim. Nie przewiduję tutaj jakichś dużych pewnie środków, jakichś tam nie wiadomo czego, no bo oczywiście jest to e, telegramowy projekt i tutaj raczej bym stawiał, że to będą jakieś tam, e, też może zależy od tego, ile ktoś tutaj włoży swoich środków, prawda? No ale, ale wiadomo, można do tego podchodzić sceptycznie, pewnie teraz też Bombie nam jeszcze pokaże niebawem, e, tak naprawdę za dwa dni, jak to wyjdzie finalnie z naszych włożonych środków tutaj w ten projekt i tak dalej, jak to wyjdzie przy airdropie, ile będziemy na plusie, czy będziemy na plusie, prawda, to też jest kluczowe. A, tak więc u mnie Capy Bomb, gdzieś tam sobie zestejkowałem jakiś czas temu, co godzinkę mamy kolejne odświeżenie, kolejne naliczenie tych tokenów tutaj oraz tych, e, tego golda. E, uzbierało już mi się tutaj dziewięć tysięcy dwieście, e, dziewięć milionów, przepraszam, dwieście tysięcy tych Capy Bomb, tych tokenów. W grze mam pięć i pół miliona i dwa tysiące trzysta tego golda do wykorzystania w tej tutaj oto, w tym projekcie telegramowym. Stejkuję trzydzieści osiem tysięcy tych tokenów bomb, tak więc no coś tam stejkuję, ale to też nie są jakieś nie wiadomo jakie ilości. Um, wiem, że to ogólnie nagroda, jaką otrzymaliście bomb, jest proporcjonalna do tego, ile włożyliście, oczywiście jak, jakie tam macie a, zrobione to konto, pewnie ile zaprosiliście też osób i tak dalej. No u mnie trzydzieści osiem tysięcy plus tam jeszcze to konto na moje konto na Kaja, tak, na tej, na tej innej aplikacji, to tam też miałem około pięć tysięcy, więc razem jakieś czterdzieści trzy tysiące tokenów bomb. Dajcie znać, jak to u Was było, ile włożyliście mniej więcej środków, ile macie tych tokenów bomb. To, co pisaliście na Telegramie, na grupie, to pokazuje mi, że mniej więcej macie podobnie tak naprawdę, jeżeli chodzi o ilość jakby włożonych środków i proporcjonalność do e, nagrody finalnej, jak to wygląda, bo niektórzy z Was włożyli siedemset dolarów, niektórzy pięćdziesiąt, niektórzy sto, a niektórzy nawet kilka tysięcy, więc mam nadzieję, że będziemy tutaj um, z zyskiem to celebrować ten listing, ten airdrop. Um, a co ja zrobię z tymi tokenami? Zobaczymy. Um, raczej u mnie sprawa wygląda prosto, żeby sprzedać większość na starcie um, i po prostu zobaczyć, co tam się dalej będzie działo. No ale jakby tak podchodzę do tych, te, tych telegramowych projektów. Wiem, że czasem jest tak, że niektóre rosną, oczywiście, ale myślę, że jak będę na jakimś tam plusie, no to po prostu to sobie skeszuję. Albo chociażby większość, ale zobaczymy. Gdzieś tam rozwijają, coś tam myślą, robią i tak dalej, ale czy to będzie miało jakąś przyszłość większą, no to tutaj bym jednak był sceptyczny pod tym kątem, jednak jest to stricte ustawione na airdrop, prawda? Tak to się po prostu prezentuje. Zobaczymy, jak to finalnie po prostu wyjdzie. Dajcie znać, jaka jest Wasza opinia, a teraz lecimy do kolejnego projektu. I teraz tak naprawdę kolejny projekt, o którym chcę Wam powiedzieć, jest to Pedi Clash, ok? I ten Pedi Clash jest to projekt, który jest, których właścicielem jest The Iglo Incorporated, ok? Czyli wielka firma, która stoi za Pedi Penguins, kolekcją N F T i tokenem, który mieli naprawdę ogromny airdrop. Wystartowali z market capem trzy miliardy dolarów i kto miał ich N F T lub działał aktywnie na sieciach, no to dostał dość ciekawe też środki, nawet kilkaset dolarów lub kilka, kilkadziesiąt tysięcy dolarów airdropa. Kolejny projekt, który jest od nich również od Iglo, jest to Abstract Ecosystem. Tak więc projekt tak naprawdę, w którym um, działamy pod potencjalnego airdropa, robimy tam działania, aktywności i tak dalej, co jest też nie, kluczowe. Um, I ten Pengu Clash wystartuje, kochani, za trzy dni, ok? Czyli osiemnastego, osiemnastego czerwca. O co tu w ogóle chodzi? Projekt będzie za trzy dni. Ja Wam zostawię link w opisie, gdzie już sobie możecie wejść i gdzieś tam przygotować się, zgarniając taką brązową skrzynkę i tak dalej. Ok. A możecie też jakby skorzystać z opcji zaproszenia jakichś tam swoich em, znajomych, czy macie jakąś społeczność, gdzie możecie sobie też ich zaprosić, dzięki temu jakby podbuje, podbudujecie swój start tam. Generalnie e, wczesny dostęp do Pengu Clash, czyli jakby wcześniej teraz wchodzicie, no to właśnie macie jakieś tam dodatkowe benefity. Zostanie jednym z pierwszych małych pingwinków, które zagrają i zdobądź rzadkie cechy N F T. Więcej znajomych równa się lepsze nagrody. To też jest jakby ważne. Czeka na Ciebie specjalny bonus rybny. Zostań w ciepełku. Dajmy, damy Ci znać, kiedy dostęp będzie gotowy. Czym jest Pengu Clash? Czym jest ten projekt na Telegramie ichniejszy, nie? Mówię, tu mówimy o projekcie bardzo dużym, no milionowym, miliardowym projekcie, firmie, która ma Abstract, która ma Pengu, Pedo Penguins i tak dalej.
O co tutaj będzie chodzić? Ok? Jest to szybka gra jeden na jeden dla wielu graczy, w której pingwiny toczą krótkie, oparte na umiejętnościach pojedynki. Graj, rywalizuj, zarabiaj, rzuć wyzwania znajomym, wygrywaj tokeny dzięki swoim umiejętnościom, bądź czujny, gra już wkrótce. Tak więc będą nagrody, będą zgarniać jakieś tokeny dzięki właśnie po prostu rozgrywce. Jak to będzie wyglądało, jak to się przyjmie, no zobaczymy już wkrótce. Nie miałem jakby wcześniejszego dostępu, żeby to obczaić i tak dalej. Jest trailer, są trailery, sobie można zobaczyć, są gdzieś tam trailer. Można sobie to po prostu też w pewnym jakimś tam stopniu zweryfikować, jak to będzie po prostu wyglądało. Ok. No ale generalnie obstawiam, że może być to ciekawy projekt. Myślę, że oni tam żadnego, że tak powiem, syfu nie zrobią. Tak więc zobaczymy. Jest to na Telegramie. Ja wiem, że ludzie są sceptyczni co do Telegrama, telegramowe profity i tak dalej. Telegramowe projekty, no to jest takie i takie i takie. Jasne, zgadzam się. Wiele z tych projektów po prostu było niewypałem, ale no tutaj nie możemy powiedzieć o tym, że to na przykład będzie niewypałem, no bo jest to jakaś koncepcja, coś tam chcą stworzyć, będą zapewniają, że będą jakieś nagrody i tak dalej, tak więc pewnie im będziesz wyżej w rankingu, będziesz to gdzieś tam grał i tak, i tak dalej, robił sobie tam swoje rzeczy, no to po prostu pewnie będziesz więcej zgarniał. Ale o tym więcej powiem, jak to już wystartuje, prawda? Zrobimy rozgrywki, zobaczymy, jak to wygląda. Ja link do tego po prostu zostawię Ci w opisie, możesz sobie wejść, skorzystać i po prostu czekać na osiemnastego, osiemnastego czerwca. Kochani, ja zapraszam do lajkowania, subskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie robisz, aby po prostu nie przegapić kolejnych materiałów. Ja Ciebie żegnam, trzymajcie serdecznie, linki wszystkie w opisie. Na razie. Hej.